Komenda najemników w wolnej kopalni.
Halo, najemnicy.
Tak, najemnicy z wolnej kopalni.
Proszę pana, mówi Saturas mag wody. Nowy obóz Kopcowa czterdzieści trzy, Kopcowa tutaj jak się wchodzi zaraz koło chaty Gorna, objazd tutaj. Zgłaszam. Wyładowanie. Styrtę ktoś wyładował, ktoś wyładował styrtę.
Co wyładował?
Nie wiem kto.
Ale co wyładował?
No nie wiem kto. Ktoś wyładował.
Nie kto, tylko co.
Słucham.
Co wyładowano?
Mówi Saturas mag wody.
Tak, ale co się stało?
Styrta jest wyładowana i styrta już prawie traci moc.
Ta rudy. Tak.
Nowy obóz Kopcowa czterdzieści trzy za chatą Gorna.
A szkodniki już idą.
Słucham.
Szkodniki.
No ktoś wyładował, ja nie wiem kto.
A szkodniki.
Słucham.
Czy szkodniki powiadomione są? Czy idą?
Ja nie wiem kto wyładował, ale ktoś wyładował.
Rude. Tak.
Są szkodniki, są szkodniki, przyszły szkodniki.
Dobrze.
Ale
Jak są to dobrze, jak są szkodniki to dobrze, no.
nie ładują.
Nie ładują.
Styrta się rozładowuje. No ja nie wiem, nowy obóz Kopcowa czterdzieści trzy.
No dobrze, są szkodniki tam na miejscu.
Słucham.
Czy są szkodniki tam na miejscu?
Na miejscu ja jestem.
A szkodniki!
No myksira nie ma w domu.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.